A więc siemano, z tej strony pilnowacz autobusu zero sześć dziewięć, a ze mną jest.
I Pak zero dziewięć.
I moi drodzy, tak, dzisiaj nadszedł ten film, który jest, był niespodzianką dla spostrzegawczych, moi drodzy. A jeszcze zanim do tego, jeszcze zanim do tego przejdę, to powiem wam, że cholernie dawno nie nagrywałem swojego filmu, gdy jest jeszcze jasno, bo tak, moi drodzy, jest jeszcze jasno.
Jej!
Jest godzina szesnasta trzydzieści dwa, moi drodzy. Powiem wam już na serio czasu, a czasu minęło od tego momentu, gdy ostatnio nagrywałem, jak coś było jasno.
No, fajnie.
Więc no. Fajnie, moi drodzy, już widać, że wiosna wraca. Ale tak.
Dziwnie.
Ale tak, moi drodzy. Yy,
A tak już będzie najpewniej coraz częściej.
no tak. Taka prawda. No tak, moi drodzy, a teraz otóż, yy, drodzy spostrzegawczy widzowie, dam wam może dziesięć sekund na to, żebyście spo-, coś spostrzegli. Okej.
Ja to odliczał.
Najpewniej no, y, mam, mam tutaj ten, wiesz, mi pokazuje, ile już nagrywam.
No.
Więc okej. Okay. Spostrzegliście coś tutaj w tej, w tym pasku powiadomień? Jeśli jeszcze nie zauważyliście, to powiem wam jedno. Jak widzicie, yy, mam zasięg. Tak, moi drodzy, słuchajcie, no, no waszu, no jesteś, yy, jesteś na zewnątrz, może nie w środku miasta, ale w miejscu, gdzie będą jakieś, gdzie będzie jakiś zasięg. No, więc to nic nadzwyczajnego, no to prawda, moi drodzy. Ale nie w tym telefonie, moi drodzy, nie w tym telefonie. W tym telefonie ja, jak służył do nagrywania, to karty nigdy nie miałem. A moi drodzy, spytacie się, no i co, Pilnowaczu, mainujesz teraz ten telefon? Nie. Nic, y, nic bardziej mylnego, moi drodzy, ponieważ yy, tak jak jeszcze może oglądaliście filmy Ipaka, czy coś, jeśli one były w ogóle opublikowane, to yy, chyba to był Clash Royale.
Jakie? To tak.
Yy, no, to jak oglądaliście, mówiłem między innymi Red Bull Mobile trzy Twinsy. No i ja się stanie pamiętam.
To to Squad Busters chyba był.
I moi drodzy, i sprawa jest taka, że no, wykonałem, moi drodzy, test wszystkich operatorów. I dalej go co prawda wykonuję, ale już z grubsza wiem wszystko. No przynajmniej jak to się działa w Szczecinie. Nie, ja nie, nie jestem w stanie wam określić, jak na waszym jakimś podlaskim wypiździewie wielkim to działa.
Yy, więc no. Yy, więc moi drodzy, pytacie się pilnowaczu, ale w ogóle po co to? Z, z jakiego powodu to? Yy, I w ogóle. No moi drodzy, chodzi o to, że yy, no jak wiecie doskonale, mój tata jest żołnierzem, no i jedzie na granicę teraz, tak? No i tak jak już wcześniej na granicy był, mianowicie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, yy, no to ogólnie plus nie dawał tam sobie rady. No po prostu nie dawał sobie, no, no cóż, plus jak to plus, no wiecie, wiecie co jest, nie?
<clears throat> Aż za dobrze wiem, bo ty tyle o tym gadasz.
No. No, yy, no to, yy, no teraz trzeba było wykonać yy, po prostu, no bo tyle się mnie pytał o poradę, jak to ogarnąć. No oczywiście tam jego koledzy, którzy yy, tam już są na tej granicy, powiedzieli mu, żeby ogarnął sobie modem lub router z anteną zewnętrzną, no bo inaczej to po prostu nie pójdzie.
O, Skibidi Sigma, Ohio Giat.
Co? O, zaraz.
Warmusz z hat-trickiem trzeci gol. Wow.
No, moi drodzy, i ogólnie, no tak jak doskonale wiecie, yy, no bo jednak no, są lasy i w ogóle, no, więc wiadomo. Ale żeby jeszcze, no bo ogarnął, wiadomo, ten sprzęt sobie ogarnął. Ale żeby jeszcze po, powiększyć prawdopodobieństwo, że wszystko będzie działało, no to będzie, sprawdziliśmy też inne sieci. No i moi drodzy, sprawdzaliśmy tak. Sprawdzaliśmy bardziej yy, operatorów wirtualnych niż samych tych, bo niektóre działają na, na po prostu nadajnikach różnych sieci, więc, więc jest więcej zasięgu, macie po prostu, nie, i w ogóle. I moi drodzy, sprawdzaliśmy tak. Sprawdzaliśmy właśnie to, to jest tą kartę, która jest w tym telefonie, czyli New Mobile, czyli od Orange, a z, albo już nie od Orange, tylko od T-Mobile, sam nie wiem zresztą, bo łączy się tutaj z nadajnikami T-Mobile, dostawca pisze, że Orange, nie wiem, może po prostu Orange ma tak zwaną jakąś zgodę z T-Mobile i udostępnia te nadajniki. Nie wiem, nie wnikam, ale no. Testowaliśmy również, tak jak wcześniej wspomniałem, Red Bull Mobile, które zagościło u mnie w telefonie głównym. Również testowaliśmy, tam jeszcze było Playa, Play, który właśnie poszedł tam, pójdzie tam właśnie do taty na tą granicę.
Graja?
I jeszcze testowaliśmy Virgin Mobile.
Bo gra się najlepsza okazane.
No tak, jeśli chodzi o zasięg, no bo pod względem prędkości, no to tak, tak sobie.
A tu o zasięg chodzi, no bo tam na granicy będzie, nie?
Tak. No i jeszcze chodzi oczywiście o... Chodzi też oczywiście o to, że jeszcze jego koledzy mu właśnie powiedzieli na tej granicy, że tam najlepiej chodzi.
No więc jeśli byście się pytali, no to tak, pod względem, pod względem wielu, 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 wielu testów przez całe miasto, Play, jeśli chodzi o zasięg, okazał się najlepszy, przez Szczecin oczywiście. Prędkościowo okazało się najlepsze New Mobile, a jeśli chodzi o resztę, czyli Virgin Mobile i Red Bull Mobile, no to Red Bull Mobile potem było po tym. Jeśli chodzi o prędkość i zasięg, było po Playu i po New. No i Virgin ogólnie miał wszystko najgorsze. No, czasami New też miał słaby zasięg, ale...
Kiedy Virgin?
A, Virgin nie ma zasięgu, moi drodzy, i tego wylądował u mnie w iPhone'ie. Yy, moi drodzy, i fajne jest to, bo mówię, bo też bardzo dużo ofert dają. Oczywiście dla nowych klientów, no bo jak jesteście nowymi klientami, no to ładnie mówiąc po prostu liżą wam dupę. Żebyście zostali, tak? Yy. Na przykład w takim New Mobile dosta-, dostaniecie sześćset gigabajtów, tak? Jeśli tam aktywujecie jakąś subskrypcję, to będziecie mieli dwa czterysta gigabajtów. Yy. Jeśli macie na przykład w tym w Virginie macie chyba pięć i pół terabajta, jak tam coś aktywujecie, nie wiem, ja na przykład w Virginie mam trzydzieści gigabajtów. Yy, mówię, w tym, yy, w tym drugim, no, yy, w New mam te sześćset trzydzieści coś w tym stylu gigabajtów. Sobie tutaj używam yy, hotspota, właśnie żeby sobie używać tego New, bo jednak nie jest lepsze prędkościowo niż Red Bull. Yy, moi drodzy, co wam powiem? Yy, Red Bull w ogóle yy, ma najlepszą ofertę chyba z tego wszystkiego, bo otóż, moi drodzy, Red Bull daje wam nielimitowany internet przez trzy miesiące, pierwszy miesiąc za złotówkę, a normalnie, bo oczywiście Red Bull yy, różni się tym, że Red Bull to nie jest na kartę. W sensie inne te sieci też mają oczywiście usługę subskrypcyjną, ale ja wziąłem jednak na kartę, a Red Bulla po prostu nie da się wziąć na kartę. Był wzięty jako usługa subskrypcyjna. I moi drodzy, powiem wam tak, w Red Bullu płacicie czterdzieści złotych, płacicie sobie czterdzieści złotych za sześćdziesiąt gigabajtów miesięcznie, nielimitowane oczywiście rozmowy, nielimitowane S M S-y, M M S-y, to już chyba nie muszę wspominać. I nie wiem jak z połączeniami w Unii Europejskiej, chyba też nielimitowane. Macie też dziesięć gigabajtów roamingu.
Yy, jeśli ktoś by się pytał o ofertę Playa, no to to już tylko gadam o internecie, no bo na kartę no to po prostu macie środki tyle, ile wykupicie, czyli oczywiście u mnie najmniej. Yy, no chyba tam dwieście albo trzysta gigabajtów Play. No więc wiecie, moi drodzy, no nie ma po prostu biedy pod tym względem. Nie ma, nie ma, mówię, w końcu dbają o was jako nowego klienta i właśnie mnie, mnie to bardzo cieszy, ponieważ no, wiecie, no w plusie jednak byliśmy no dwadzieścia lat, no to niestety, niestety nie możemy tego powiedzieć, bo no co, no po prostu, nie, no po prostu, yy, po prostu no wiedzą, że dalej podpiszemy tą umowę i dalej, i dalej, i no dbają. No znana taktyka zresztą, tak, no nie muszę tutaj nikomu o tym mówić. Jeśli chodzi o połączenia, to wszystkie sieci dają radę, yy, poza właśnie Red Bullem C P N mamy, bo jeszcze do niedawna, łącznie do dzisiaj, nie chcieli mi włączyć V L T E i Wi-Fi. Yy, nie wiem jak z innymi sieciami pod względem Wi-Fi, wiem, że działa w tym dniu, ale yy, wiem na pewno, że w Red Bullu to wszystko działa i no. Więc nie ma pod tym względem też biedy, moi drodzy. Yy, mówię. No, jeśli chodzi o rozbudowanie infrastruktury, no to powiem wam, moi drodzy, że jednak, że jednak tutaj można powiedzieć, że wygrywa, no bardziej powiedziałbym, że T-Mobile, no bo no co, no sam Red Bull czy inny sieci to po prostu no,
Psychotherapy is a human enterprise. Contact between humans. This is an intimate situation. One is exposed in a way that otherwise would never occur. There can't be distance or so-called objectivity.
po prostu no nie ma ten, no są wirtualnymi bo wtedy operatorami tak nie mają swoich infrastruktur, nadajników. No i moi drodzy, otóż te sieci, yy, mówię, na osiedlu mamy około no, kilku nadajników yy, i, i dosłownie plus łączył się, nie mógł się połączyć z tymi wszystkimi, które mamy na osiedlu, połączył się od razu w jakichś w okolicach osiedla. A jak zgaduję, po prostu plus no nie ma, nie ma po prostu zgody na używanie tych nadajników. Tak jak wszystkie inne sieci dzielą się swoimi nadajnikami, a plus oczywiście jest pominięty z tych wszystkich podziałów. Nie wspominam w ogóle, że plus nie ma swoich, swoich nadajników, to polega na Cellnexie, Powerlinku, jak to woli.
Yy, więc to też, moi drodzy, to też daje dużo do myślenia i najbliższa taka bardzo rozbudowana infrastruktura, tak jak mniej więcej u nas tutaj na osiedlu w okolicach jest T-Mobile, to oczywiście w plusie jest gdzie? No gdzie? Ipaku, powiedz widzom, gdzie jest?
Na Mierzynie. <clears throat> Tyle nie w Szczecinie.
Na Mierzynie. Właśnie, nawet nie w Szczecinie, nawet nie na... na...
A w Szczecinie jest jakakolwiek rozbudowana?
No mówię, tutaj yy, ten, tutaj T-Mobile ładnie sobie daje radę.
Mhm.
Na osiedlu kilka nadajników u nas.
Tak słyszałem.
Yy, wiesz co, no Play trochę rzeczywiście też bida pod tym względem. No ale mówię, no. T-Mobile tutaj na plus. T-Mobile tutaj idzie na plus, moi drodzy. Yy, I no. No to jest dosłownie, to dosłownie podsumowuje chyba przeciętnego użytkownika plusa, jeśli nie mogą zrobić w Szczecinie rozbudowanej infrastruktury, tylko robią ją na Mierzynie. No. No, no tak. Odpowiedzcie sobie sami, kto może ich używać. Odpowiedź taka pseudogrupa społeczna, która właśnie zaczyna się na pseudo.
Mhm.
No, ale to zostawię tą zagadkę wam.
Tak, każdy chyba wie, jak wygląda.
No. Yy, więc...
Ale nie, że ogląda te kilka filmów, tylko jest taki wtajemniczony.
No. Mm. Więc moi drodzy, no tak to właśnie... Tak to się pięknie prezentuje właśnie, że, że aż wcale w tym plusie. Powiem wam, po prostu jestem zaskoczony, jak plus zdziera y, z ludzi kasę. A jakbyście się pytali, y, ile, ile na przykład zapłacicie sobie za y, jeden numer w plusie, który ma jeszcze gorsze te, bo pięćdziesiąt gigabajtów internetu i no w sumie y, nielimitowane rozmowy, S M S-y, M M S-y to wiadomo, y, i nie wiadomo też jak z połączeniami w Europie, w Unii Europejskiej, ale y, moi drodzy, no na pewno jest dziesięć gigabajtów mniej niż w Red Bullu i również pięć gigabajtów mniej w roamingu, tak, niż w Red Bullu, bo Red Bull ma dziesięć, a Plus ma pięć. I moi drodzy, otóż, no wiadomo, podzieliłem to, no bo jednak to jest taki, mamy taką umowę, że jest łączona tam z numerem mojej mamy, mamy wszystko podzielone. No, tylko oczywiście moja mama dostaje bonusowy pakiet pięć gigabajtów, a ja niezbytnio. No to wychodzi, moi drodzy, że płacicie trzynaście złotych więcej, bo no, na trzy numery podzieliliśmy tyle, ile kosztuje mniej więcej umowa, rachunek, no to pięćdziesiąt trzy złote, moi drodzy, płaci-, płacilibyście za taki numer hipotetycznie. Hipotetycznie rzecz biorąc, moi drodzy, no to cóż, płacicie, wiadomo, że te trzynaście złotych to może nie jest jakaś wielka różnica, ale no płacicie jednak te trzynaście złotych więcej za słabą infrastrukturę, e, zdzieranie z was pieniędzy i tym podobnych. No, czy ja muszę mówić coś więcej na serio? Chyba, chyba, chyba nie muszę, no bo dosłownie, no, to jest no, żałosne to, co oni robią w plusie i... No, moi drodzy, no powiem wam tak. Yy, oczywiście na tą chwilę używam yy, głównie Plusa i, i Red Bulla, tak, mam te karty w głównym telefonie. Yy, mówię, internetu używam z dniu często. Virgina też czasami poużywam, nie żeby nie. No i mówię, moi drodzy, no. Yy, i u mnie w bloku prędkościowo wygrywa też New. Najgorzej, najgorzej oczywiście Plus. No kto by się spodziewał, prawda? Plus albo Play już, nie, albo no, no Virgin, czyli praktycznie Play. No, kto by pomyślał, kto by pomyślał. Yy, więc no, moi drodzy, ale no widzicie. Jeśli jesteście w plusie i mieszkacie w większym, większym mieście, no to mówię, no, zdzierają z was kasę jak leci po prostu, nie? Nie będę się tutaj wypowiadał o tym, jak, jak telefony sprzedają, bo to już mówiłem setki razy na filmach u siebie. Więc, więc no.
Polecam obejrzeć.
Tak. Yy, więc moi drodzy, no. No co ja wam powiem. Yy, wiadomo, jest już rozprowadzany raczej taki mit, a raczej nie mit, no częściowo mit, częściowo nie, że Plus ma najlepszy zasięg. No moi drodzy, oczywiście jest to prawda. Plus może i ma najlepszy zasięg, chociaż nie wiem, nie, nie, nie testowałem w sytuacjach ekstremalnych tego. Yy, więcej o tym będzie właśnie jak, jak mój tata na tą granicę pojedzie. Yy, I moi drodzy, no Plus tak, racja, Plus ma dobry zasięg i najlepszy, no tylko oczywiście, że w starych standardach, moi drodzy, no bo no tak, no przecież każdy patrzy tylko na kreski i, i na to, że ten i na to, że po prostu macie zasięg, a nie ma, że macie internetu, no bo no tutaj na przykład jak chociaż akurat byliśmy w Zakopanem i na szczęście y, i sprawdzaliśmy z Ipakiem trochę y, jak to wyglądało i na samym, na samej górze Kasprowego Wierchu, moi drodzy, Plus oczywiście pełen zasięg, Ale nie, nie cieszcie się, dwa G. No i weź tu skorzystaj, człowieku, z internetu.
No nie skorzystasz.
No nie skorzystasz, no. To nie, to nie lata dziewięćdziesiąte, że się będzie wczytywało jak, jak ten, jak, jak nowe. Kiedyś śmigało. W sensie, no oczywiście to było to, nie było dwa G G S M, tylko dwa G E G. Jakby ktoś nie wiedział, no to, to można porównać mniej więcej do dwa G plus E G. Mimo że nigdy takie coś nie powstało, ale no.
I nie powstanie.
Raczej tak, ale mówię, no to jest tak zwane dwa G plus. No to i tak nie, nie jest, nie jest do, dobrym standardem, no bo przez dwa G po prostu G S M, czyli zwykłe, no nie pójdzie wam internet, a przez dwa G E G, czyli dwa G plus, pójdzie wam w prędkości zero przecinek dziewięć megabita na sekundę. Albo nie, nie, co ja mówię, zero przecinek dziewięćdziesiąt, yy, tak, no dziewięćdziesiąt setnych megabita na sekundę. No, no ja, ja nie powiedziałem, że to są powalające prędkości. Jak już się pytali, w Orange mniej więcej był zasięg, no trzy G plus, no to już jednak czterdzieści dwa przecinek siedem megabita na sekundę, to jednak już różnica jest. No i oczywiście, że skorzystacie z internetu. Mimo że no tam było chyba, no nie wiem, na dwóch czy trzech kreskach, ale no wiadomo, że to już i tak chodzi lepiej. No bo skorzystacie z internetu, a nie jedynie co to przy, będą wam przychodziły powiadomienia z YouTube'a, bo dosłownie i to jest jedna rzecz, która działa na dwa G plus, tak powiem. Więc, więc no, yy, tego. Yy, nie pozdrawiamy, nie pozdrawiamy, ale mówię o tym, będziemy też mówili więcej, jak mi to też na tą granicę pojedzie. To będzie już niebawem. Więc moi drodzy, no najpewniej za niedługo się dowiemy. Yy, no bo mój tata po prostu zdecydował, że weźmie kartę z Playa i z Virgina. No Virgin też jest playowski, więc jakby Play miał jakimś cudem nie działać, to Virgin zadziała, tak. I, i, i tyle, moi drodzy. Mówię, no testowałem wszystko w telefonach, yy, w iPhone'ie testowałem, w tym testowałem, na moim mainie testowałem. Co tam jeszcze? Jeszcze w czymś testowałem, już sam nie pamiętam. No i moi drodzy, no. Wychodzi na jedno i to samo, no.
Tak.
Zazwyczaj, że
Cały czas jestem na... Yy, nawet
zazwyczaj, że New Mobile jest najlepsze.
fałszywe. Myślałem, myślałem.
Potem też, potem też Red Bull. Yy, no oczywiście na-, najgorzej Virgin Plus. Naprzemiennie bym powiedział. Więc, więc wiecie, nie? Jeśli jeszcze właśnie mówimy na propos starych standardów, to powiem wam, gdzie to działa. Bo na przykład w niektórych sieciach doskonale wiecie, że już na przykład trzy G nie operuje. No, yy, trzy G działa jeszcze w Playu i w Plusie. No i Virginie też, przez, przez właśnie to, że jest Virgin jest Playowski.
Więc, więc no. Yy, moi drodzy, no w pozostałych testowanych przeze mnie operatorach już trzy G nie działa, jest tylko dwa G dostępne. dwa G i, i wszystkie poza trzy G działają wszędzie, no. Byłoby to zaskakujące, gdyby nie działało. No. Choć na dobrą sprawę jeszcze niedawno, jak Red Bull Mobile startował, to jeszcze było tak, że maksymalnie do cztery G działało, nie było pięć G. No, moi drodzy, ja zbytnio nie, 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 nie mogę sprawdzić, czy, czy pięć G działa, no bo nie, nie dysponuję takim sprzętem. Ale no, na starterze piszą, że pięć G dostępne, no. Może tak, może nie, nie będę. Zostawię to ten, yy, zostawię to tym, którzy, którzy mają taki sprzęt i mogą to, to przetestować.
Siemano.
Jak może któryś z Was posiada taki sprzęt i używa Red Bull Mobile, no to byłoby miło, gdybyście dali o tym znać i jak to, jak to właśnie się prezentuje w komentarzach oczywiście na społeczności. Albo jak to woli na postach, bo to już się posty nazywa, zapomniałem. No i tak na mówię społeczności, no. Brzmi lepiej.
Bo się przyzwyczaiłeś.
Brzmi lepiej i tak. Posty. Nie wiem, mi to nie siedzi. Ale mówię, moi drodzy, no yy, jeśli chodzi o Szczecin, no to, yy, to moi drodzy, myślę, że chyba najlepszą sieć, jaką możecie wybrać, no to albo właśnie Red Bull Mobile, albo właśnie New Mobile. No bo moi drodzy, no, no czyli, czyli, czyli przejdzie też na przykład takie Orange czy T-Mobile, nie? Też New też się łączy na nadajnikach z T-Mobile, więc ogólnie no T-Mobile na pewno przejdzie. Yy... No mówię, moi drodzy, no po Szczecinie, no wiadomo, że najlepiej pod względem zasięgowym idzie Play. No, na przykład Virgin już niezbytnio, ale nieważne. Ale moi drodzy, Szczecin to jest dość, yy, może niewielkie miasto, no też jest duże, ale cywilizowane. Na tyle, że moi drodzy, prędkość jest ważniejsza niż, niż zasięg, bo, no bo jednak, wiecie, no. Yy, jednak mówię, niby ten Play najlepszy zasięg miał, ale prędkości, prędkości miał minimalnie słabsze, nie? Więc wiecie, moi drodzy. Play, no ogólnie Playa niestety nie udało mi się testować na każdym telefonie, na którym testowałem. Inne sieci testowałem go tylko na tym, z którego jest to właśnie nagrywane, na którym jest to nagrywane i testowałem go właśnie w tym modemie, co mój tata zakupił. I, i no cóż, jak na to, że jest w bloku, no to, no to w sumie yy, niczym się nie różnią te prędkości od na przykład prędkości Virgina w tym oto telefonie lub każdym w sumie innym zresztą. Więc No więc wiecie, moi drodzy, no, no w sumie, no co ma się różnić? To praktycznie na tych samych standardach chodzi. Moi drodzy, jeśli chodzi o oczywiście najgorsze sieci, no to, no to nie muszę mówić, że chodzi tutaj o, chodzi tutaj właśnie o tego,
Zielony to jest Peugeot.
o plusa. No i o właśnie prędkościowo, jeśli chodzi, mówię to o plus, Play. Yy, po części też Virgin, ale
Będzie chyba jakaś faza zanim przed przejściem, tak szczerze.
no, powiem sobie, że są ci sami ludzie. Tak.
Dobrze widzę.
Yy, no i częściowo też Virgin, ale mówię, moi drodzy, no najgorzej to plus, Play, Virgin. Yy, mówię, dam wam znać, jak spisuje się Play tam na granicy. Za, za niedługo już najpewniej, moi drodzy, więc czekajcie na to, czekajcie na to, moi drodzy. Yy, no i co wam powiem, moi drodzy, będziemy się mało żegnać, no bo jeśli chodzi o to, to no to no. Test, yy, test już zrobiony, omówiony, mówię. Będę wiedział więcej, dam wam oczywiście o tym znać. No bo czemu miałbym nie dawać wam znać, oczywiście, taka prawda. Moi drodzy, tylko to dokończymy i, i będę się już pomału z wami żegnał, bo zresztą nie jest aż tak krótko, jak się spodziewałem, że ten film będzie, bo mamy dwadzieścia sześć minut. Prawie już te pół godziny dobija. A więc, moi drodzy, doskonale wiecie, co zrobić, stawić subę, suba, łapkę w górę. Yy, I co, nie zmuszam, zachęcam oczywiście do tego. Dawajcie znać w komentarzach o waszych,
Nie zawsze musi być długi film, żeby był jakościowy, tak? To też, tylko mówię.
o waszych tych, o waszych do, doznaniach, jeśli chodzi o, o tych operatorów. I co, moi drodzy, będę się pomału z wami żegnał, więc trzymajcie się, buziaczki się będę powiedział. I nie, no, tak, no cytatu na film nie będzie, no bo na serio, czego tu się spodziewacie?